Siema, tutaj temperaturek i dzisiaj wam pokażę, jak rozkręcić pada do Xboxa, żeby go pomalować, naprawić lub stuningować, dodać sobie guziczek Rapid Fire lub co już tam chcecie. A więc będzie potrzebował pada do Xboxa i śrubokręt Torx T8, Torx T8. Jest to specjalny śrubokręt, bo się zabezpieczyli, ale to już nie problem w tych czasach. Mam w końcu XX wiek, więc XXI wiek, sorka. A więc wyciągacie baterię i teraz macie 7 śrubek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Macie te 7 śrubek i je wszystkie odkręcacie. Ja do was wracam, jak odkręcę. No, jestem z powrotem, ja już odkręciłem wszystkie 7 śrubek. Leżą one wszystkie tutaj. Tu. To jest śrubokręt, a więc teraz jak otwieram pada. Łapiemy od spodu dwoma palcami tak. Teraz ostrożnie otwieramy. Powinna nam zejść sama tylna klapa. A więc ją odkładamy na bok i pad wygląda tak. Tak wygląda pad od środka. Teraz wyciągamy panel. Ten główny. Patrz. Teraz możemy sobie wyciągnąć wszystko po kolei. A więc tu wyciągamy ten plastik. Ten plastik wyciągamy, aż go co teraz założę, bo po co go ściągać, jak ja nie maluję nic. Dobra. Tutaj macie guziczki, uważajcie, bo one się mogą wysypać. I teraz będą się trzymać. I tu macie strzałki, prawda? I przy tych strzałkach są tu dwie śrubki, sorka, dwie śrubki. Odkręcacie je i macie dwa zaczepy. Bierzecie śrubokręt i go tam wypychacie. No więc już tyle spada. Już całe rozłożenie pada jest. Muszę założyć, dobra. Tutaj możecie jeszcze ściągnąć te tylne przyciski. Dobra, to tak wygląda pad. Teraz jak go złożyć? A więc bierzecie, wkładacie pierw analogi i wszystko ma się powinno dopasować. Dobra, analogi pasują. Teraz ostrożnie wkładacie wibracje na swoje miejsce. Ok. No i powinno wam Dobra. No i teraz pierw zakładacie te na RT i LT ostrożnie. Potem naciągacie sprężyny do środka, tak żeby wam weszło. Ok. I pad złożony. Ok, no to ja skręcę tego z powrotem i do zobaczenia za chwilę. Dobra, a więc złożyłem pada. Wszystkie śrubki wkręciłem. Już się nie otworzy. Wkładam baterię z demona widać. I pad działa dalej. Jest to ten sam pad. Nie kłamę, jest to temperaturek dla MPC Forum. Subskrybuj, komentuj, lajkuj. Tak samo na temacie na MPC Forum. I proszę o zdjęcie mi głupich kilku procent, chociaż 5. Za 10 bym się nie obraził. No, to by było na tyle. Cześć.